Ćwiczenia poprawiające wzrok, czyli tak zwana joga oczu. Powiemy sobie jednak także parę słów o masażach i o kosmetyce. Ale pierwsze pytanie, które zawsze nam się nasuwa, jest takie po prostu, czy to rzeczywiście działa? I tutaj e, tak naprawdę trzeba powiedzieć, że nie musicie wierzyć na słowo. Wystarczy zbadać swój wzrok, zainwestować trzy cztery tygodnie ćwiczeń po pięć minut rano i wieczorem, żeby mierzalnie poprawić wzrok. Bardzo często ta poprawa jest wyczuwalna już znacznie wcześniej, ale tutaj, jeżeli chcemy już mieć pewność, to proponuję zrobić to tak. Warto też sobie powiedzieć, że dla ludzkości joga oczu, czy zwana tak, czy inaczej, nie jest zupełnie nowością. Już w ajurwedzie jest sporo wzmianek na ten temat. Jest też koncepcja drishti, czyli kierowania wzroku, która mówi o tym, że tam, gdzie idzie wzrok, tam idzie również nasza energia. W związku z tym zwraca się uwagę, żeby choćby nie chodzić z wzrokiem wbitym gdzieś tam w ziemię, tylko raczej patrzeć na linię horyzontu, bądź też nieco nad nią. Wtedy czujemy się bardziej witalni, mniej obciążeni odpowiedzialnością i po prostu czujemy się, <laughs> a przy okazji wyglądamy lepiej. Natomiast jeśli chodzi o czasy współczesne, to tutaj przodują Chiny, to trzeba powiedzieć, dlatego że już od ponad pięćdziesięciu lat we wszystkich szkołach obowiązkowe są ćwiczenia wzroku w ramach rządowego programu walki z krótkowzrocznością, co wydaje mi się też pokazuje, że no, gdyby to nie działało, to od tylu lat nie byłoby to stosowane. No i trzecia sprawa to tutaj w kontekście europejskim najbardziej znanym orędownikiem i twórcą współczesnej jogi oczu, ćwiczeń oczu jest doktor Bates, którego książki są dość powszechnie też czytane i stosowane. Niestety te ponad sto lat temu został wyśmiany i zdyskredytowany. Teraz sądzi się, że to dlatego, że ówczesne środowisko medyczne przestraszyło się skuteczności tej metody, a przecież pamiętamy z historii, że także i bakterii, i w ogóle drobnoustrojów miało nie być, no bo cóż to za dziwne pomysły, jakieś małe żyjątka, które mogą nam zdrowotnie psuć szyki. Przechodząc już do praktyki. Najważniejszym właściwie ćwiczeniem, które często wykonujemy, uwaga, z zamkniętymi oczami, bo to oszczędza naszego błędnika i żołądka, ale też sprawia, że mamy większy zakres ruchu, jest ćwiczenie, gdzie po prostu, ja je pokażę z otwartymi oczami, kierujemy wzrok mocno do góry i nisko w dół.
Pięć razy. Daleko na prawo, gdzieś za swoje prawe ramię i na lewo również po pięć razy. Na skosy, czyli duża litera X, ponownie pięć powtórzeń. I tutaj zaraz możemy puścić tak naprawdę wodę, wodze fantazji, dlatego że świetnie sprawdzą się i tak zwane leniwe ósemki, czyli duże takie cyfry osiem wykonywane wzrokiem, jak największe. Wiem, że śmiesznie to wygląda w obie strony. Możemy cały czas iść tym trybem po pięć powtórzeń. Możemy również robić sobie taką gwiazdkę typu góra, dół, po skosie w prawo i w dół w lewo, daleko prawo, daleko lewo, prawo dół, lewo góra, dół, góra, lewo dół, prawo góra, daleko w lewo, daleko w prawo, góra po skosie w lewo, prawo w dół, góra, dół. Możemy również wędrować po tarczy wyobrażonego dużego zegara. To będzie bardzo cenne dla wzroku, ale będzie miało też dość ważne korzyści dla urody naszych oczu, dlatego że im ostrzejszy wzrok, im lepsza akomodacja wzroku, tym mniejszą mamy tendencję do tak zwanych zmarszczek krótkowidza, czyli marszczenia noska i marszczenia również przy okazji mięśnia okrężnego oczu. Czyli to jest nasze pierwsze ćwiczenie. Do drugiego ćwiczenia już będzie nam potrzebny długopis, pałeczka, ołówek. Ja teraz troszeczkę odsunę od siebie kamerę, bo tutaj będzie nam potrzebna wyciągnięta ręka. I nie będziemy wodzić głową za pałeczką, w związku z tym, jeśli jest taka potrzeba, można głowę przytrzymać. I teraz uwaga, powoluteńku, śledząc pałeczkę, długopis czy też ołówek, przesuwamy, ja wiem, że tutaj w pełni nie widać tego ruchu, ale przesuwamy dłoń tak daleko, aż praktycznie będziemy widzieć tylko jakiś zarys, sugestię tej pałeczki. Widzimy ją bardzo długo i potem równie powoli wracamy. Ja to troszeczkę przyspieszyłam i robimy całość powoli i starannie na drugą stronę. Następnym etapem, naprawdę świetnym, troszkę zabawnym, jest to, że oddalamy pałeczkę od siebie, wpatrujemy się w nią i powoluteńku przybliżamy do nosa. Ja to niedawno pokazywałam też w telewizji.
Przybliżamy do nosa, tu się tworzy zez, ale my się tym zupełnie nie martwimy. I teraz cały czas skupiając wzrok, zaczynamy przesuwać dłoń i sami zobaczycie, że są tutaj zabawne takie wrażenia, jakby dłoń była półprzezroczysta. Jest to dość męczące i powolutku, stopniowo oddalamy pałeczkę od oczu. Możemy sobie to powtórzyć, zmienić dłonie, tak, pomachać albo porobić różne inne zawijaski dłońmi. E, tak jak mówię, dość intensywne ćwiczenie dla naszych oczu. Możemy się ponownie tutaj przybliżyć i pokażę Wam szalenie ważny też dla oczu palming. Palming pozwala oczom odpocząć. Stwierdzono również związek pomiędzy zmęczeniem i przede wszystkim poziomem stresu z astygmatyzmem. Okazało się, że jak ochotnikom pokazywano filmy stresujące, to ten astygmatyzm się potem badany powiększał, a jak stosowano techniki relaksacji, to on się zmniejszał. Dlatego też palming jest to technika, gdzie rozcieramy dłoń o dłoń. Oczywiście są różne odsłony, ale pokazuję najbardziej taką typową. Przytulamy takie ciepłe miseczki naenergetyzowane do oczu. Tutaj możecie wykorzystać znaną sobie technikę oddechową choćby, bądź po prostu uspokoić swój oddech, wydłużyć go. Po czym powolutku, tak zachowamy tę pozycję przez dwie trzy minuty, przesuwamy dłonie ku skroniom, otwieramy oczy i robimy gest prasowania uszu do czaszki. Bardzo przyjemne, też bardzo odstresowujące. Przechodząc do masażu, warto wiedzieć, że delikatny nacisk na gałkę oczną spowoduje też bardzo dobre zmiany pozytywne w ukrwieniu oka, ale też uspokoi nam reakcję serca i oddech, czyli jest to również technika relaksacyjna i tutaj na przykład delikatne kółeczka świetnie się sprawdzą. Jeśli chcemy powięź i mięśnie i unerwienie oczu jeszcze bardziej rozruszać, cudownie się nam do tego nadadzą jeżyki, a przy zmęczonym wzroku możecie pomasować również górną powiekę, to już pewnie jak nie będzie tutaj makijażu. Warto także rozmasować skronie. A dlaczego? Dlatego, że głębokie mięśnie oczu, takie wiązadła, biegną w tej chwili tak naprawdę o tutaj dalej.
Tak z, e, wokół oczu i promieniście rozchodzą się. Także tutaj też warto sobie pomasować jeżykami. Jeśli nie mamy jeżyków, bardzo dobrą techniką jest takie głaskanie z relaksacją nadmiernych napięć. I możemy sobie wtedy dłoni przejść na skronie i wymasować skronie. Zawsze będzie to nie tylko skuteczne, ale też i bardzo przyjemne. I warto też powiedzieć chwilę o kosmetyce. Jeśli mamy szczęście trafić na lekarza, który ma dwie specjalizacje, czyli okulistykę i dermatologię, to wtedy taki lekarz powie nam, że to jakich kosmetyków używamy bądź nie używamy wokół oczu, też ma duże znaczenie. Ogólnie oczy nie za bardzo e, lubią e, przyklejane, sztuczne, ciężkie rzęsy. No ale wiadomo, jeśli mamy taką potrzebę, to ale poćwiczymy, to też powinno być wszystko dobrze. Natomiast wśród kosmetyki, która ma zerowy potencjał drażniący, a zarazem jest bardzo skuteczna, są peptydy, na przykład typu Adifil i Botox-like. One bardzo pięknie pielęgnują, ale nie będą zaburzały nam tutaj e, żadnej e, gospodarki e, na przykład limfatycznej wokół oka. To też jest bardzo, bardzo ważne. Czasem chcemy używać też retinoidów i jest pytanie, czy możemy wokół oczu, bo chcielibyśmy naprawdę tę skórę przecież wzmocnić i rozjaśnić. I tutaj, jeżeli chcemy używać retinoidów, to nie ich form wysoko drażniących, tylko stosujemy retinoid H P R, czyli formę olejkową, która będzie robiła kosmetycznie wszystko to, czego potrzebujemy, natomiast nie będzie powodowała fotouczuleń, podrażnienia, które też może zwiększyć łzawienie i, bezpoś- i pośrednio <laughs> właśnie spowodować też dyskomfort i niepotrzebne napięcia naszych mięśni i ich powięzi. Także zachęcam Was serdecznie do ćwiczenia wzroku. To jest naprawdę mała chwileczka. Możecie to również robić tak jak ja, jeszcze zanim otworzycie oczy, leżąc na poduszce i wtedy dosłownie jedno ćwiczonko, parę razy góra, dół, parę razy wzrok na boki, parę takich dużych iksów i na przykład duże, leniwe ósemki. I ja już widzę poprawę, jeśli chodzi o to, że nie rozmywają mi się litery, jak czytam. Czyli jestem dobrym przykładem na to, że to działa. Życzę Wam sokolego wzroku i pięknych widoków. Do zobaczenia.